Na rysunku 1 przedstawiono wykres funkcji f określonej na zbiorze od minus 4 do 5. Funkcję naszą g kolejną określono za pomocą funkcji f. Wykres funkcji g przedstawiono na rysunku drugim. Wynika stąd, że, czyli oni chcą po prostu, żebyśmy się dowiedzieli, jak wynikało przesunięcie tych funkcji względem siebie. No to dobra. Czy x nam się przesuwają? Przesuwają nam się o dwa miejsca. Czy y nam się przesuwają? Y nam się nie przesuwają. Czyli tak naprawdę tylko w lewo, prawo, że tak powiem. Okej. No i teraz musimy sobie przypomnieć, jak to wyglądało na wykresach, na wzorach, tak? Bo jeżeli mieliśmy przesunięcie o wektor, to mielibyśmy f od x, załóżmy plus 3, odjąć 4. I co by tam to nam mówiło? Że ta funkcja została według pierwotnej funkcji f od x przesunięta o 3 jednostki w lewo, dlatego tu jest plus 3, bo jest na odwrót zawsze, i o 4 jednostki w dół, tu już jest tak jakby normalnie, tak? To teraz, skoro u nas się przesunęło tylko lewo, prawo, to powinno być to coś w nawiasie, czyli na pewno b albo d. Teraz przesunęło nam się o dwie jednostki w którą stronę? Z minus czwórki zrobiła się minus szóstka, czyli o dwie jednostki w lewo. Czyli w naszym przypadku to będzie odpowiedź D. Bo jest na odwrót, pamiętamy. Jeżeli w nawiasie to jest na odwrót znak, a jeżeli jest poza nawiasem to już zgodnie, czyli tutaj by było minus 2, czyli 2 w dół, tutaj plus 2, czyli 2 w górę. To jest minus 2, czyli 2 w prawo, tu jest plus 2, czyli 2 w lewo.